To w zeszłym tygodniu to mieliśmy, czyli obracanie tą głową, czyli jak był jakiś cel, to on sobie wybierał ten, który jest najbliżej. Jest jeden cel, to się patrzy na niego, jak coś jest bliżej, to się patrzy na ten bliżej, bo robiliśmy sortowanie. Czyli tak, mamy ogarnięte stopy, mamy ogarniętą głowę, teraz zajmiemy się rękami i na początek ja proponuję zrobić coś takiego, żeby to lepiej było widać. To zrobimy sobie takie dwa punkty, do których dłonie będą leciały sobie. Czyli tak, robimy sobie coś takiego, public transform left hand I K target i right hand I K target, czyli takie dwa obiekty tu przypniemy, do których będą dłonie tego właśnie bohatera sobie tam frunąć, czy tego awatara. I to wszystko w zasadzie już wiem, jak to robić, czyli animator set I K position i tutaj dajemy lewą rękę i lewa ręka ma lecieć tam, gdzie ten left hand I K target, czyli jakiś tam obiekt, do jej, do pozycji tego obiektu. I to samo robimy z prawą ręką. I to samo robimy z obrotami, czyli jest set I K position i set I K będzie rotation i tu też będzie. Ja tu zrobiłem na zewnątrz transform, czyli transform to jest to, co mamy tutaj. Czyli mamy, mam dostęp do pozycji, do obrotu i do skali jakiegoś obiektu, który tam sobie przypnę do tych zmiennych. Więc tutaj jak ustawiam ten I K position lewej i prawej ręki, to po prostu podrzucam pozycję z tego podpiętego obiektu. I to samo mogę zrobić z obrotem, czyli jak tu mam set I K rotation, to tu nie position, tylko rotation. I na sam koniec muszę ustawić set I K position weight, czyli jak mocno będzie przyciągany, przyciągana lewa i prawa ręka. Goal, left hand i tu ma być. Tak ustalamy, że dłoń podąża do jakiegoś tego obiektu celo-, docelowego, jeżeli ten obiekt jest włączony. Tutaj zrobimy taki zapis. Przez ten transform możemy się dostać do game objectu, a game object ma taką własność jak active self, czyli czy on jest włączony, czy wyłączony. Ten active self to jest to coś tutaj, tylko tego obiektu, który zaraz przypniemy. Czyli czy ten obiekt jest włączony, czy nie, możemy to odczytać i to jest true albo false. Jeżeli będzie true, to to będzie jedynka, a jeżeli będzie false, to to będzie zwracało zero. Czyli wpisujemy jedynkę albo zero w tej metodzie set I K position weight, czyli jak obiekt docelowy lewej dłoni jest aktywny, to ta dłoń będzie tam lecieć, jeżeli nie, to dłoń będzie sterowana animacją. I to samo robimy z prawą ręką. I tu ten za-, sam zapis, tylko dotyczący prawej ręki. To są wagi dotyczące zmiany pozycji, a tu są wagi dotyczące zmian, zmiany obrotu na jeszcze zostały, czyli tutaj sobie to podmieniamy.
No i tu trzeba podczepić jakieś dwa obiekty. I ja tu sobie po prostu robię coś takiego, że na tym całym naszym bohaterze robię create empty, czyli taki pusty obiekt się tworzy i to będzie left hand I K target. Nazwa nie ma żadnego znaczenia w zasadzie. I tak, jak na widoku z góry sobie wezmę, to jeden punkt będzie dla lewej ręki, będzie tu. Ja go sobie duplikuję i ten, ten drugi zduplikowany to będzie dla prawej ręki. I jak ten jest przesunięty do lewej, był przesunięty na minusie, to ten do prawej przesunam, przesuwam na plusie. I mam takie dwa punkty, które teraz są gdzieś na pozycji stóp, to ja je wyprowadzam gdzieś w tym miejscu, żeby od razu jak włączę, żeby tam dłonie leciały do tych dwóch punktów. Czyli tu będzie lewa, tu prawa ręka. Po prostu ja chcę na razie wam pokazać wizualizację, o co chodzi z tym ciągnięciem ręki w jakąś stronę. I tu mam, zostało mi tylko podczepić te punkty docelowe. Ok, i teraz sobie uruchamiam. Widać, że ten chłopek ma teraz takie ręce wyciągnięte. I jak teraz sobie przesuwam tą, tym punktem, o, ja mogę ten punkt sobie przesuwać i do tego punktu ciągnie mi dłoń. I oprócz tego, że pozycja się ustala względem tego, gdzie jest ten punkt, to tam jeszcze w kodzie było przepisywanie obrotu, nie? Czyli ja mogę też obracać tym punktem i tam mi w tą, do tego punktu leci mi ręka. Jak go sobie wyłączę ten punkt, to ta waga się zeruje i ręka wraca tam, gdzie była ustawiona w tej animacji tej statycznej. No więc tak to można sobie zwizualizować, o co chodzi z tym I K-em dłoni. Tylko to jest taka tylko wizualizacja, a my byśmy chcieli, żeby coś tam rzeczywiście działo na tej scenie, czyli gdzieś, ten, gdzieś te dłonie frunęły, to ja proponuję zrobić coś takiego, że jak ten bohater dojdzie do ściany, ten awatar, to on po prostu dłoniami będzie się zapierał o tą ścianę. Na razie to mu wykrzywiam te ręce, a jak stanie tyłem do ściany, no to żeby się zapierał tak dłońmi. Akurat tu źle widać. O, czyli gdzieś te, te dłonie trzymał za siebie, że niby się opierał tą ścianę. Czyli można jakby sprawdzać, czy przed nim się znajduje ściana, tam odpowiednio dłonie pozycjonować, a jeżeli stanie tyłem do ściany, to niech się zapiera tymi dłońmi właśnie z tyłu. No więc spróbujemy z tą ścianą sobie zrobić, czyli tak, musimy tą ścianę sobie zbudować, to ja biorę tą podłogę, duplikuję i to będzie moja ściana, tylko oczywiście ją dam sobie dalej. Jak postać dojdzie do tej ściany, to tam ma odpowiednio, dłonie mają odpowiednio reagować. I ja bym tutaj proponował, najprościej będzie, tak jak robiliśmy ze stopami, czyli okolic kolana puszczaliśmy w dół taki tego raycasta. To tak samo też można w pozycji, stąd można na przykład wypuszczać taki promień do przodu. Jeżeli w coś trafi, to tam się dłoń ma spozycjonować. W tej pozycji dla lewej ręki, a tutaj z tej pozycji dla prawej. Wracamy tutaj. To, co tu mieliśmy, to nas teraz nie interesuje, czyli ta wizualizacja, którą tu mieliśmy, to nas nie obchodzi, ale tu musimy mieć dostęp do lewej i prawej ręki.
I może ja sobie tą funkcję po prostu przerobię. Czy to będzie, chyba będzie naj, najprościej. Czyli to, co obsługiwało mi stopy, to ja będę tym obsługiwał sobie ręce. Czyli tak, ja muszę z pozycji tego barku czy tam ramienia wystrzelić ten, ten raycast do przodu. Czyli tak, on mi tu będzie rysował promień z punktu, gdzie się znajduje ramię, w stronę, gdzie jest skierowany gracz, znaczy postać. Czyli na razie tylko sobie zwizualizuję to, co ja chcę badać jakby. I tu będzie lewa ręka, to jest dla lewej ręki wywołanie, to będzie, a tu będzie dla prawej. A, nie podłączyłem tych rąk oczywiście. Tu lewa i prawa ręka, czy tam przedramię, ramię, nie, ramię, tak. Lewe i prawe ramię muszę podłączyć. O, i widać, że tu się rysują takie, takie linie. Czyli ja chcę w tą stronę sprawdzać, czy ta postać na przykład, jak tu dojdzie sobie do ściany. O, czyli jak będzie coś takiego, tutaj wypuszczę te promienie, one trafią w ścianę, to tam ma się spozycjonować dłoń. Czyli on ma się opierać o tą ścianę i to jest taka wizualizacja, że on nie może dalej iść. Przy czym on może wejść w tą ścianę, bo ten jego collider taki główny, on jest dosyć cienki, to tam sobie za chwilę to zwiększymy. Czyli jak już wiemy, że te raycasty to jest, tak właśnie mają być puszczane i to możliwe, że to będzie działać. Wystarczy, że to chyba przepiszemy sobie. I tak, z pozycji ręki puszczamy w kierunku, gdzie jest postać skierowana, taki właśnie raycast i puszczamy ten raycast na maksymalnie na odległość, nie wiem, pół metra tutaj jest, było wpisane, to tak sobie zostawiamy. Ten layer mask to sobie korzystamy jeszcze raz z tego, bo tam chyba było, wykluczaliśmy coś, żeby te raycasty nie wpadały, te, te które puszczaliśmy z pozycji kolan w dół, one miały nie, nie zatrzymywać się na innych colliderach niż podłoga. Ok, i na razie sobie, jak ten raycast się wykona i trafimy w coś, no to punkt, w który trafiliśmy, będzie opisany w tym hit info. No i tu jest ten punkt, czyli ustawiamy ten punkt i jeszcze obrót ustawialiśmy, z tego co tu pamiętam, a to wywalimy. Czyli tutaj ten obrót musimy zbudować. Gdzie są te dłonie? Czyli my musimy jakby, jak tu jest dłoń i to są osie lokalne tej dłoni, to musimy patrzeć, co gdzie, co gdzie podrzucamy. Czyli przód tej dłoni ma być skierowany w stronę jakby ściany, a góra ma być skierowana do góry, czyli no tak jak mamy ten wektor do góry te, tego świata, to tam ma być skierowana dłoń do góry, a ten wektor tutaj, ten Z, czyli ten przód dłoni, ma być skierowany w stronę ściany. A my puszczając tego raycasta, my dostajemy, tak jak pamiętamy z tego wstawiania tych stóp, dostajemy punkt, w który trafiliśmy i wektor normalny skierowany na zewnątrz. My z tego możemy sobie zbudować właśnie ten obrót.
A to look rotation, co tu się podstawia? Tu jest forward, a upwards, dobra, rozumiem. Czyli jak mamy normalkę skierowaną na zewnątrz, a przód dłoni jest, ma być skierowany do środka, czyli tą normalkę musimy tu odwrócić, a tu powiedzmy, że podrzucimy wektor trzy up, czyli jakby dłoń, opierając się o ścianę, będzie zawsze skierowana do góry i to teoretycznie powinno zadziałać. No i tutaj te wagi też wiemy, że jak raycast trafi, to waga jest ustawiona na jeden, jak ten raycast nie trafi, to dłoń ma być, no tam gdzie animacja ciągnie ten, tą dłoń. On tam wrzuca jakby te dłonie, o, i, czyli są nieobrócone tak jak trzeba. I ta odległość jest chyba za niska, bo on bardzo blisko musi podejść do tej ściany, żeby w ogóle wyciągnąć dłonie. W miarę działa, ale te wektory tutaj te jakimś cudem są ok, czyli akurat tam metodą prób i błędów doszliśmy, że składając te dwa wektory, wektor skierowany do góry i wektor ten normalny tej ściany, tam nam się odpowiednio obraca ta, obracają się te dłonie, ale tak jak robiliśmy ze stopami, też można tam takie doobracać można to wszystko, czyli, no, czyli możemy na przykład wysunąć te dłonie na zewnątrz, ale tu chyba ten offset nie zadziała, bo ten offset jak robiliśmy, to zawsze stopę wystarczyło, że wypychaliśmy trochę do góry. Ze ścianą tak nie zadziała, bo jak wypchniemy jakiś stały wektor, no to na tej ścianie zadziała, a na ścianie obróconej trochę inaczej nie zadziała, bo będzie wypychało nie w tą stronę, co trzeba. Więc trzeba jakby o jakąś konkretną odległość wypchnąć tą pozycję tą dłoni trochę, trochę na zewnątrz. Czyli to nie może być wektor, tylko jakaś, jakaś stała pomnożona, zresztą zaraz zobaczę, public float i co to będzie? Hand offset. Czyli my możemy tą jakby dłoń, żeby ona nie wchodziła w tą ścianę, wypychamy ją w kierunku, gdzie jest normalka tej ściany, czyli ten wektor skierowany na zewnątrz, pomnożony przez jakąś stałą. I tutaj jeszcze możemy tą dłoń sobie to obracać. Mieliśmy foot rotation, ja teraz dodałem hand rotation. Czy on nie wie, co to jest hand rotation? A, wektor trzy robiliśmy. Dobra.
No i te dłonie wnikają w, w ścianę, ale my tu tą wartością możemy trochę odepchnąć. I tu możemy sobie doobracać. Nie, to akurat nie ten kąt. Tak samo jak robiliśmy ze stopami, tak też zrobiliśmy z dłońmi, że możemy sobie jakimiś tam właśnie offsetami doprecyzować, gdzie mają się te dłonie znajdywać względem ściany. No i teraz jak ja tutaj stoję przy tej ścianie, ta postać, to on próbuje właśnie się tak jakby od niej odpychać. Tu jeszcze jest ten minus, znaczy minus jest też taki, że są nadgarstki w złym miejscu w tym modelu akurat. Tu wychodzi to bardzo. Nie wiem, czy to widzicie. Jak Mixamo, to ta postać była tworzona. Po stworzeniu postaci i wrzuceniu jej do Mixamo, nadgarstki prawdopodobnie źle kliknąłem, dlatego są wygięte, nie, powinny się wyginać gdzieś trochę wyżej, co nie? Ale to tym się nie przejmujemy. Możliwe, że macie jakieś lepsze modele niż ja. Co tu jeszcze można by sobie dopasować, to to, żeby jak dłoń jest przy ścianie, czy tam przy jakimś innym obiekcie, który, który będziecie ogarniać, to żeby ta dłoń się prostowała w momencie, bo jak ta postać chodzi, cokolwiek tam zaczyna robić, to widzicie, że on rusza tymi palcami, nie? No i jest taka taka animacja, że on otwiera, zamyka te dłonie, no, czyli one w pewnym momencie są ok, za chwilę będą źle, bo animacja tam obracania czy chodzenia przesunie to tą, tą dłoń. No ale głównie chodzi o to, że jak jest przy ścianie, to dobrze, żeby miał tą dłoń wyprostowane, żeby dłoń miała wyprostowane wszystkie palce. Żeby to działało, tak właśnie ta, to dotykanie ściany, to trzeba zrobić jakby osobną animację, która będzie działała równolegle z tą naszą główną animacją. No i można to zrobić w taki sposób, że dodajemy sobie osobną warstwę, która będzie dotyczyła tylko, tylko lewej ręki. Przykładowo na razie zrobimy na lewą rękę, a tam już do Was należy, żeby sobie zrobić na prawej. I tu musimy stworzyć sobie maskę tej warstwy. To musimy dać na maksa i maska warstwy to jest, ona precyzuje, które, które kości jakby dotyczy ta, ta warstwa i tylko, tylko te kości będą ruszane przez tą warstwę, a reszta nie. Czyli ta warstwa nie będzie wpływać na pozostałe kości. Czyli tak, mamy tu ten left hand layer i potrzebujemy sobie zrobić tą maskę. Zrobimy może tak, jak mamy tą postać i tu są animacje na tej postaci, to dodajemy sobie nowy klip i nazywamy sobie, że to jest left hand on wall, czyli lewa ręka na ścianie. Animowanie tych szkieletów takich gotowych, które tam ustaliliśmy, że to jest humanoid, to jest trochę kłopotliwe, bo nie można tak sobie właśnie obracać tymi kośćmi. Trzeba ruszać jakby mięśniami, czyli to są zupełnie inne własności i robi się to w ten sposób, że jak mamy tą animację, my chcemy taką animację z wyprostowaną ręką, czyli w zasadzie nie animacja, tylko jedna taka klatka będzie, która będzie wymuszała wyprostowanie dłoni. Tutaj musimy dodać sobie własność i to wszystko w zasadzie ręcznie robimy. Rozwijamy sobie ten animator. No i ten animator ma tu własności dotyczące właśnie tych ruchu tych mięśni. No i jak chcemy to zrobić Lewą rękę, no to szukamy rzeczy dotyczących lewej ręki. Czyli tymi plusami tutaj dodajemy rzeczy dotyczące właśnie ręki. A my chcemy wyprostować palce, więc będziemy, będą nas interesować te własności stretch. Stretch to jest jak bardzo jest ściśnięty albo wyprostowany dany kawałek palca. No i każdy palec się tam składa z trzech części, dlatego jest jeden, dwa, trzy. Czyli indeks to jest palec wskazujący, little to jest mały, middle to jest środkowy, ring to jest serdeczny, no a thumb to jest kciuk i to chyba wszystkie palce. No i jeszcze jest własność spread. Jeżeli chodzi o palce, to, to on oznacza, jak, jak ten palec jest rozstawiony względem pozostałych. Nas interesuje powiedzmy tylko to stretch, czyli jak palec jest wyprostowany. Czyli trzymamy shift i dodajemy sobie te, te kości. Czyli mamy te wszystkie kości. Jak klikniemy preview i, i to nagrywanie, to wtedy w zasadzie robimy tę animację. Od razu można tą klatkę końcową wywalić, bo my chcemy tylko jedną. I na podgląd, z włączonym podglądem, z włączonym nagrywaniem możemy tutaj blisko właśnie tej danej wartości, może ja to, czekajcie, zmniejszę, to, to rozszerzę, to będzie nazwy widać. Czyli mamy tak, y, ustawienie pierwszej kości palca wskazującego. No jak tym ruszamy, no to on się zaczyna albo zginać jeszcze bardziej, albo prostować. A zero to jest taka, powiedzmy, tam wartość pośrednia. I jak my tu włączyliśmy ten preview, to nagrywanie, to on w taką pozę skoczył i ta poza to jest takie właśnie uśrednione ściśnięcie wszystkich mięśni. Więc my tu nie operujemy na, na obiektach, tylko operujemy na wartościach dotyczących właśnie tych mięśni. Czyli w zasadzie teraz, jak to mamy nagrane, to musimy po prostu te palce sobie wyprostować. Ja tu tak metodą prób i błędów doszedłem, że jak chcemy wyprostować te wszystkie palce, to w zasadzie te wartości powinny być tam na poziomie pół, może trochę dalej, trochę dalej, zero przecinek siedem. Trochę to jest żmudne, ale można po prostu skopiować i wkleić te wszystkie wartości. No i w ten sposób nam się ta cała dłoń wyprostowała, ta animacja się tutaj nagrała. No i to w zasadzie tyle. To jest wyprostowana dłoń, wyprostowana tam poza dłoni do tego, jak postać podchodzi do ściany i ma się tą, tą ścianę zaprzeć jakby. Teraz tak, tą animację sobie tu wrzucamy. Dobrze, że wrzuciliśmy, ale jeszcze jedną animację potrzebujemy. Taką animację idle, czyli jak potrzebujemy tutaj taki stan, bo tu nie da się przejścia zrobić z entry, to po prostu od razu by nam wyprostował tą dłoń. A potrzebujemy jeszcze taki etap wstecz, czyli jak ta dłoń nie jest tam ani zgięta, ani wyprostowana, w ogóle żadna animacja nie działa na tej warstwie. Czyli taka pusta animacja jest jeszcze potrzebna. Ja sobie to zduplikuję i to sobie nazwiemy dwa left hand idle, czyli to ma być po prostu, klikamy na to dwa razy i wywalamy tutaj wszystkie klatki i to jest pusta animacja i tu się nic nie dzieje. Czyli tą wywalę od razu, ten left hand idle to jest pierwsza animacja, ona jest wejściowa na tej warstwie.
I to wrzucamy tutaj. I tu ma nastąpić przejście, czyli wyprostować się ta dłoń w momencie jak... Czy ja tu mam już parametr? Parametr mam left hand on wall, taki parametr, parametr typu bool robimy. I przejście z tej dłoni tam pustej animacji do wyprostowanej dłoni ma nastąpić w momencie, jak ten left hand on wall będzie true i od razu przejście w drugą stronę, czyli jak left hand on wall jest false. Czyli z wyprostowanej dłoni do takiej pustej animacji, czyli nic się nie dzieje na tej warstwie, wracamy, jak ten left hand on wall jest na false. Tu od razu te przejścia można sobie tam, nie wiem, skrócić. Ja to zazwyczaj daję do zero przecinek jeden. I jeszcze tej maski nie zrobiliśmy, bo jak bez tej maski, to tu się dziwne rzeczy zaczną dziać. Czyli tak, tej maski nie mamy, to sobie stworzymy tą maskę. Yy, może być tu w tym folderu Animations nawet. Create Avatar Mask sobie klikamy i tu bierzemy, że to jest tylko left, left hand Avatar Mask.
Na zakładce Humanoid wyłączamy wszystko, włączamy tylko lewą rękę.
Maskę mamy gotową, tylko ją trzeba tutaj wybrać. Jest left hand avatar mask. Tu chyba wszystko już jest ok. No i w kodzie roz, rozszerzone jest, yy, mieliśmy taką metodę, napisaliśmy handle I K arm i ja ją tutaj rozszerzyłem. Dodałem jeszcze string param name, czyli parametr tutaj przekazujemy, który ma zostać ustawiony na true albo false, jeżeli dłoń dotyka ściany. No i to jest te, te dwie linijki. Tu jest linijka, że ustawia na true, a tu ustawia na false. Jeżeli postać dotyka albo nie dotyka ściany, to dany parametr, znaczy dan, dana dłoń dotyka albo nie dotyka ściany, to ten parametr ma się ustawiać na true albo na false. I tu ten parametr przekazujemy. W przypadku lewej ręki to jest left hand on wall. E, czyli tak, żeby to działało, to jeszcze trzeba pamiętać, żeby na tym wszystko odklikane i kliknięta ma być tylko ta lewa dłoń. I analogicznie się robi z prawą dłonią, jakby miała się wyprostować. Czyli jakbyśmy teraz chcieli awatar do prawej ręki, to analogicznie wszystko powtórzyć. kontrol D to sobie duplikujemy. Right hand avatar mask. Tutaj humanoid otwieramy, tą wyłączamy, tą lewą, włączamy prawą. Tu sobie zrobimy warstwę osobną do prawej ręki, czyli tu będzie right hand layer. Potrzebujemy tutaj wrzucić, możemy skorzystać z tego left hand idle jeszcze raz, bo tam ta animacja jest pusta. To nie, czy jak ona jest pusta, to nieważne, czy, do, czy będziemy mieć to na warstwie z lewą ręką, z prawą ręką, nieważne. Czyli tak, taki pusty stan, tego możemy tu użyć jeszcze raz, mimo że on jest do lewej ręki, teoretycznie tak się nazywa. Tą animację do prawej ręki sobie zrobimy tak, że w zasadzie to możemy to zduplikować, ale i tak wszystko będziemy wywalać. Więc tak, to duplikujemy. Right hand on wall. Tu klikamy na tą postać. Gdzie to jest? Right hand on wall. Nie ma, bo nie jest na animatorze. Czyli od razu tą animację tu wrzucamy.
Od razu sobie dajemy parametr bool right hand on wall i analogicznie przejście z pustej animacji do ręki na ścianie ma być po tym, jak ustawimy ten parametr, czyli right hand on wall jest na true, a w drugą stronę jak jest na false. I tu nie ma exit time'u, tu nie ma exit time'u, tutaj długość przejścia tam dajemy na zero przecinek jeden i tu długość przejścia też dajemy na zero przecinek jeden. I to jest warstwa right hand layer i ona też musi mieć maskę, tylko już nie do prawej rę-, lewej ręki, tylko do prawej ręki i tą wagę dajemy na maksa. Jak tego weight nie damy, to w ogóle ta warstwa nie będzie działać, ta animacja się nie będzie wykonywać. Nie mamy tej animacji. To tak, klikamy na postać, animation, tu się powinna ta animacja pojawić, bo już jest na którejś warstwie. Czyli tak, right hand on wall, tu są rzeczy dotyczące lewej ręki, to to wywalamy. To wszystko wyrzucamy, tu preview, nagrywanie, dodaj property i tu szukamy w animatorze ustawień dotyczących prawej ręki. No i nas interesuje tak, z shiftem możemy sobie klikać, wyprostowanie tam palca wskazującego, palca małego i tak dalej. Jaką tam wartość ustaliliśmy? zero przecinek siedem, tak? Czyli tu wszędzie zero przecinek siedem i tu widać, że się ta prawa dłoń, zaczynają się palce prostować. O, można tabem, super. Dobra, i to jest animacja taka pusta wyprostowania prawej dłoni. I jeżeli wszystko mamy ok, to ja to uruchamiam. O, dobra, jesteśmy przy ścianie i jedna i druga dłoń się wyprostowuje. Tu się jakieś dziwne rzeczy dzieją. Right hand, aha, dziwne rzeczy się dzieją, bo jak ta animacja wygląda? Right hand layer. Aha, bo on tu nam, jak się dodaje property, to on z automatu dwie klatki tworzy i trzeba tą drugą klatkę po prostu, tą końcową po sekundzie wywalić.